Dzieciństwo i pochodzenie. Narcyza Malfoy z domu Black przyszła na świat w jednej z najbardziej znanych czarodziejskich rodzin, rodzie Blacków. Ród Blacków słynął z obsesyjnego przywiązania do czystości krwi i silnych poglądów antymugolskich. Ich motto brzmiało toujours pur, zawsze czyści. Narcyza dorastała w świecie pełnym dumy, surowych zasad i chłodnych relacji. Była najmłodszą z trzech sióstr, po Bellatrix i Andromedzie. Każda z nich poszła zupełnie inną drogą. Bellatrix oddała się czarnej magii i Voldemortowi. Andromeda uciekła z domu, poślubiając czarodzieja z mugolskiej rodziny, Teda Tonksa. Narcyza pozostała między nimi, lojalna wobec rodziny, ale nie bez własnych granic. Lata w Hogwarcie. Narcyza uczęszczała do Hogwartu, gdzie została przydzielona do Slytherinu, podobnie jak większość członków jej rodu. Nie była znana z wybitnych osiągnięć ani z otwartej natury, raczej z dystansu, elegancji i lojalności wobec swojego środowiska. Już wtedy przywiązywała ogromną wagę do pozycji społecznej i czystości krwi. Poznała tam swojego przyszłego męża, Lucjusza Malfoya, młodego czarodzieja o podobnych poglądach i równie arystokratycznym pochodzeniu. Małżeństwo z Lucjuszem Malfoyem. Po ukończeniu szkoły Narcyza poślubiła Lucjusza, stając się częścią jednego z najbogatszych i najbardziej wpływowych rodów w świecie czarodziejów. Małżeństwo to było zarówno kwestią uczuć, jak i statusu. Łączyło dwie potężne rodziny o wspólnych wartościach. Narcyza zamieszkała w rezydencji Malfoy Manor w Wiltshire, pełnej przepychu, ale też chłodu i dystansu. Wkrótce urodziła jedynego syna, Draco Malfoya, który stał się centrum jej życia. Dla Narcyzy rodzina była wszystkim. To ona odpowiadała za wychowanie Draco, wpajając mu zasady czystości krwi i dumy rodowej, ale też chroniąc go przed konsekwencjami zbyt głębokiego wplątania się w czarną magię. Czas Voldemorta i wojny. Podczas pierwszej wojny czarodziejów Narcyza nie była aktywną śmierciożerczynią. Nigdy nie nosiła mrocznego znaku. Jednak wspierała męża i jego działania, utrzymując kontakty wśród zwolenników Voldemorta. Po upadku Czarnego Pana Lucjusz uniknął więzienia, tłumacząc się działaniem pod przymusem. Narcyza w tym czasie utrzymywała domostwo i pozycję rodziny, starając się zachować spokój i reputację. Kiedy Voldemort powrócił, Lucjusz i Draco ponownie zostali wciągnięci w jego świat. To właśnie wtedy Narcyza po raz pierwszy zaczęła kwestionować lojalność wobec Czarnego Pana.
Wiedziała, że Voldemort traktuje ludzi jak narzędzia, a jej syn był jednym z nich. Gdy Draco został zmuszony do próby zabicia Dumbledora, Narcyza załamała się ze strachu o jego życie. Zdesperowana, udała się do Severusa Snape'a, błagając go, by ochronił jej syna. Zawarła z nim niezłamaną przysięgę, która łączyła ich losy. To był moment, w którym Narcyza po raz pierwszy postawiła rodzinę ponad wszystko inne. Druga wojna i zdrada Voldemorta. W czasie drugiej wojny Malfoyowie stali się zakładnikami Voldemorta. Ich dom został przemieniony w bazę śmierciożerców, a oni sami w więźniów własnego statusu. Narcyza coraz bardziej oddalała się od idei czystości krwi. Widziała, jak jej rodzina cierpi, jak Lucjusz traci znaczenie, a Draco pogrąża się w lęku i poczuciu winy. Podczas bitwy o Hogwart doszło do wydarzenia, które odmieniło wszystko. Gdy Voldemort uderzył w Harry'ego zaklęciem Avada Kedavra, polecił Narcyzie sprawdzić, czy chłopak żyje. Wtedy stała się rzecz niezwykła. Narcyza pochyliła się nad Harrym i zapytała szeptem: czy Draco żyje? Harry odpowiedział: tak. Narcyza odwróciła się do Voldemorta i skłamała: nie żyje. To jedno kłamstwo zmieniło bieg historii. Dzięki niemu Harry przetrwał i miał szansę pokonać Voldemorta. Narcyza, pozornie lojalna wobec Czarnego Pana, w rzeczywistości uratowała świat czarodziejów, kierowana wyłącznie miłością matki. Po wojnie, po upadku Voldemorta ród Malfoyów nie został skazany. Ich działania w ostatnich momentach wojny, odmowa walki u boku śmierciożerców i ocalenie Harry'ego pozwoliły im uniknąć więzienia. Narcyza, Lucjusz i Draco wycofali się z życia publicznego, skupiając na rodzinie i odbudowie reputacji. W dorosłym życiu Draco ożenił się z Astorią Greengrass, a Narcyza została babcią. Choć nigdy nie była bohaterką w świetle reflektorów, to właśnie ona udowodniła, że miłość matki potrafi pokonać najciemniejsze siły. W późniejszych latach ród Malfoyów stronił od polityki i ideologii. Narcyza wreszcie mogła żyć spokojnie, w świecie, który nie wymagał już od niej poświęceń. Wygląd i osobowość. Narcyza Malfoy była opisywana jako wysoka, smukła kobieta o arystokratycznych rysach twarzy. Miała długie, jasne włosy, często upięte elegancko, z charakterystycznym ciemniejszym pasmem odziedziczonym po rodzinie Blacków. Jej twarz była spokojna i zimna, ale oczy zdradzały inteligencję i emocje, których nie pokazywała publicznie. Była kobietą dystyngowaną, o nieskazitelnych manierach, spokojnym tonie głosu i chłodnym opanowaniu. Nie znosiła chaosu, hałasu ani braku szacunku. W jej świecie wszystko miało mieć klasę. Cechy charakteru. Lojalna, bezgranicznie oddana rodzinie, zwłaszcza synowi.
Dumna, wyniosła, ale nie arogancka, świadoma swojego pochodzenia. Inteligentna, analizowała sytuację chłodno, potrafiła przewidywać skutki działań. Odwaga cicha, niewojownicza. Działała z determinacją, nie z brawurą. Empatyczna, choć ukryta. Okazywała uczucia w sposób subtelny, niepubliczny. Pragmatyczna, w przeciwieństwie do Bellatrix, kierowała się rozsądkiem, nie fanatyzmem. Relacje z innymi. Lucjusz Malfoy, jej mąż. Łączyła ich lojalność i wspólne interesy, ale po upadku Voldemorta ich relacja stała się bardziej partnerska i spokojna. Draco Malfoy, jej największa miłość i sens życia. Chroniła go zawsze i wszędzie, nawet kosztem własnej reputacji. Bellatrix Lestrange, jej starsza siostra. Łączyły je więzy krwi, ale dzieliły poglądy. Narcyza była bardziej powściągliwa i racjonalna. Andromeda Tonks, siostra, którą rodzina wydziedziczyła. Choć Narcyza nigdy nie utrzymywała z nią kontaktu, po wojnie ich synowie, Draco i Teddy, symbolicznie połączyli obie gałęzie rodu. Severus Snape łączyła ich relacja oparta na zaufaniu i wdzięczności. Narcyza wiedziała, że może mu powierzyć życie syna. Ciekawostki o Narcyzie Malfoy. 1. Nie była śmierciożerczynią. Wbrew pozorom Narcyza nigdy nie nosiła mrocznego znaku. Choć wspierała ideologię Voldemorta, nie angażowała się w jego walki. To odróżnia ją od siostry Bellatrix i pokazuje, że była bardziej obserwatorką niż fanatyczką. Jej imię ma symboliczne znaczenie. Narcyza pochodzi od kwiatu narcyza, który symbolizuje miłość do siebie, ale też odnowę i przebudzenie. I faktycznie jej postać przechodzi wewnętrzną przemianę. Od dumnej arystokratki do kobiety, która odkrywa prawdziwe wartości. Jej wygląd to połączenie elegancji i zimna. W książkach Rowling opisała ją jako wysoką, bladą kobietę z długimi, jasnymi włosami i zimnymi oczami. W filmach, grana przez Helen McCrory, dodano jej charakterystyczne ciemne pasmo włosów, które stało się wizualnym symbolem rodu Blacków. Była ulubioną córką swojej matki, Druelli Black. Podczas gdy Bellatrix była bardziej gwałtowna, a Andromeda zdrajczynią krwi, Narcyza była tą idealną, elegancką, posłuszną, reprezentacyjną. Narcyza nie znosiła Toma Riddla. Rowling w jednym z wywiadów przyznała, że Narcyza bała się Voldemorta, ale jednocześnie go nie szanowała. W przeciwieństwie do Bellatrix nigdy nie widziała w nim bóstwa, a raczej zagrożenie dla swojego syna. Jej decyzja o kłamstwie była całkowicie spontaniczna. Nie był to plan ani przewidywanie. To była czysta reakcja matki.
Rowling mówiła, że w tamtej chwili Narcyza po raz pierwszy w życiu zrobiła coś, czego sama się po sobie nie spodziewała. W epilogu książki Rodzina Malfoyów wciąż cieszy się szacunkiem. Choć wielu czarodziejów ich nie lubi, nikt nie atakuje Malfoyów po wojnie. To w dużej mierze zasługa Narcyzy, która była symbolem rozsądku i godności pośród chaosu. Narcyza i Andromeda nigdy oficjalnie się nie pogodziły, ale Rowling wspominała, że Draco i Teddy Tonks utrzymywali kontakt, co można interpretować jako ciche pojednanie sióstr przez ich dzieci. Helen McCrory, aktorka, która ją zagrała, dodała postaci głębi. Rowling była zachwycona jej interpretacją. Uznała, że McCrory uczyniła z Narcyzy najbardziej ludzką z kobiet rodu Blacków. Narcyza Malfoy to postać, która pokazuje, że nie trzeba być po stronie dobra, żeby zrobić coś dobrego. W świecie, gdzie wszystko było czarne albo białe, ona wybrała szarość z miłości. Jej przemiana jest jednym z najbardziej subtelnych, ale też najpiękniejszych wątków w całej sadze. Jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij zostawić lajka, komentarza oraz subskrypcji, aby być na bieżąco.